Powiem tak, jako koło myśliwskie my naprawdę dużo rzeczy ogarniamy. To znaczy, y, to jakieś piórka, to jakieś skóry, to jakieś tłuszcze, to jakieś y, zioła, to jakieś ryby, zęby, wszystko ogólnie takie ogarniamy.
Ja was przeproszę, ja na, ja na chwilkę, zaraz tutaj przyjadę, tylko ja muszę jechać zobaczyć, czy zamówienie jest moje z
A, proszę, proszę.
Uszanowanie.
zielarni.
A, spokojnie.
Zaraz przyjadę do was.
Więc jeśli pan chce,
Ja jestem
Bur.
to ja bardzo serdecznie zapraszam do
Etan yy,
Uszanowanie!
pracy.
Stotson.
Witam.
Yy, szukam burmistrza Rose, ale pewnie już nie znajdę, więc
Jeśli pan chce zostać myśliwym.
Na co polujecie bardziej?
pewnie za do Blackwater będę jechał szkoda.
Słucham?
Na bizony czy na jelenie?
Tak szukałem, szukałem i nie
Czy na niedźwiedzia?
Na wszystko, na co, co pan chce.
znalazłem.
No ciężka sprawa, powiem panu, to znaleźć burmistrza Rose to przechlapane jest.
No głównie na to, na co jest zlecenie, prawda? Ale na co pan chce?
A, bo ja ostatnio zacząłem polować na wszystko.
No, no właśnie, bo ja chciałem pogadać, bo ja kilku rzek, ciekawych rzeczy
Słucham?
Wszystko co popadnie, to, bo, to wyjmuję broń i strzelam.
byłem i wie pan, nie?
Jakich rzeczy?
No tak. Więc jeśli pan jest chętny, to ja
Nawet jelenie, sarny.
No tam o ulicy, ale nie tylko, też o telefonach przede
zapraszam.
No raczej polowanie to nie jest moje takie hobby, takie ulubione, to jest moje takie hobbystyczne polowanie robię.
wszystkim. Dowiedziałem się pewnej ciekawej rzeczy odnośnie licencji. Tak, licencji
Tak.
Mhm.
A ja mam ogólnie codziennie, to nie wiem, czy bym mógł mieć, mógł mieć drugą pracę.
jest, że burmistrz powiedział tym lekarzom, że
Jako myśliwy.
Może pan mieć dorywczą pracę.
yy, tam ile ta licencja? dwa tysiące pięćset. I owszem, to jest licencja dla takich jak ja, operatorów telefonu.
Bez umowy, tak?
No tak.
Ale sam telefon kosztuje sto pięćdziesiąt dolarów.
A, na czarno to i ile by pan płacił tam tygodniowo?
Ja się zdziwiłem. Ja powiedziałem do pani lekarki, że no to gratulacje, stała pani yy, operatorką telefonu.
Tygodniowo. Ja panu powiem tak. Na godzinę pan będzie zarabiał. Chwila. Mm, sześć dolarów na godzinę.
No bo normalnie ona nie potrzebuje takiej licencji.
pięć dolarów na godzinę.
Jedynie co potrzebuje, to telefonu.
Plus, jeśli tygodniowo pan będzie się dobre, dobrze wypisywał i tak dalej,
Ja potrzebuję takiej licencji, to tak, centrali i tak dalej. To się zgadza.
Siema, Jerry.
Ale lekarze i ogólnie osoby, które nie zajmują się pracą operatora telefonu, nie potrzebują licencji.
to dostanie pan jakieś różne pieniądze. To zależy też jakie, bo jeśli pan y, na przykład bardzo na- y, wspomoże y,
My w cenniku, proszę pana, mamy dwa i pół
<laughs>
zbieranie y, jakiejś danej zwierzyny do zlecenia, no to pan dostanie więcej, prawda?
tysiąca za telefon w... Jak gdzieś tam chcą, no, czy to jest, czy to jest lecznica, czy to szeryfi, czy to inny urząd i mieszkaniec, więc ja nie
Aha, dobra. Ja to zastanowię się, gdzie macie tam, e,
No jak coś, to zapraszam do koła myśliwskiego, prawda?
wiem, co to jest. Wiem, że my mamy zapłacić dwa i pół tysiąca.
tam przy Blackwater, niedaleko?
Ale to licencja dla operatora telefonu.
Nie, tutaj, tutaj, w Rose.
A tutaj w Rhodes.
Czyli jak ktoś chce zostać operatorem telefonu.
Tak, dokładnie.
A ważna jest rzecz, że jeżeli sam telefon kosztuje sto pięćdziesiąt dolarów, no chyba że w pociągu to dwieście, no to
A, no jak coś pomyślę jeszcze, bo nie wiem, czy będę miał czas za niedługo, bo niedługo to się przenoszę tutaj z Armadilo do, tutaj do Dakariga.
Proszę pana, jak ja piszę do gubernatora o zamontowanie telefonu w szpitalu
To nie wiem, czy
Mhm.
i gubernator mi wysyła wycenę na dwa i pół tysiąca, to ja się tego trzymam.
znajdę czas, żeby polować coś.
Nie, no roz...
Ja nie wiem, czy to jest licencja, czy to jest, co to jest.
Mieć czas na polowanie, na rybki może tak.
W dupie to mam.
Bo ryby to ja uwielbiam
Wiem, że ma być telefon
Ja panu powiem tak.
i przy, na łowieniu
zamontowany.
Jak coś,
ryba to ja się odprężam zawsze.
to gubernator
A do
ja powiem,
może
polowania to
powiem, powiem panu tak.
myślał, że to jakiś operatora tam
ja muszę trochę czasami zniszczę tam
Jak pan chce, ja
telefonu szuka.
skórę
panu powiem tak.
Nie wiem.
Tam nie oszukiwał.
Ja mówię to, co ja mam w cenniku.
Jeśli chce pan łowić ryby, to zapraszam jako myśliwy.
Tego się trzymam.
A co pan ma w cenniku?
Pan też będzie zarabiał z tego, że łowi pan ryby.
Mhm. Chwileczkę, pan
Co mój burmistrz Limoń?
też.
Tak.
Pan jest burmistrzem?
Aha.
Tak.
No, ryby to akurat ja uwielbiam.
A, no, no to nareszcie mogę pogadać, bo szukałem pana i ten.
No to pa, panie, pan będzie łowił i jeszcze zarabiał.
No i właśnie pierwsza sprawa się z tymi telefonami.
A jest dużo, dużo yy, tych mm,
Jak to jest, że no niby licencja, bo tu trzeba być uczciwym
Ale wtedy bym
salonów, które
dla mnie, bo znaczy,
musiał do koła przynosić, przywozić te
robią ryby.
żeby nie było, ja nie wiem, czy burmistrz
ryby, tak?
Powiedziałem panu, jak to
Y,
posiada wiedzę, czy
wygląda.
Tu do, do mnie, do, przy, y, bie- łowi pan ryby, przywozi pan
tak, ale to gubernator nie powiadomił, jak to
Nie.
do koła myśliwskiego, tak?
wygląda? Bo to, to za telefon sto pięćdziesiąt dolarów jest normalnie,
I tyle.
Nie.
No a ja
tak cena.
Witam, witam serdecznie.
też lubię właśnie zanosić do
I pan zostawia tylko
Tak,
salonu.
karteczkę.
i, ale
Od razu te
I pan zostawia tylko
licencji
ryby zanoszę do
karteczkę.
żadnej nie kupują.
salonu i sprzedaję tutaj
Nie, nie, nie.
Nie wiem.
Proszę pana,
klemikarzowi.
Powiedziałem panu,
Uszanowanie.
ja powiem tak, tak.
jak to wyglądało.
Uszanowanie
Wysłałem
Przyjeżdża pan, zostawia
obywatelu.
e, pismo.
pan karteczkę, że zostawiłem tyle i tyle ryby, taką i taką sztukę.
Dostałem odpowiedź i tego, że trzeba z gubernatorem porozmawiać.
Znaczy ja i tak wysłałem telegramy już tam, ale odpisał mi co do, prawda, innej sprawy, czyli czy mogę założyć firmę związaną z telefonami.
I potem jesteśmy rozliczani z, te- z tego tak, że dostanie pan jakiś bonus albo nie. Zależy, ile pan tego przywiózł, to prawda?
No, zazwyczaj.
No nie odrzucili, ale za mało szczegółów dałem, więc no, napisałem właśnie trzeci telegram do nich z większymi szczegółami i czekam na odpowiedź.
I potem odsprzedajemy to do salonu i to, ile zarobimy, jest dzielone na osoby, ile jest.
Oczywiście nie dał, nie dał rachunku.
Druga sprawa, ponieważ
Nie, nie
Słucham?
yy, umówmy się, trzeba dbać o elegancję i tak dalej,
dał mi rachunku, ile, ile
Dobra, musimy przejść troszeczkę
nie?
wziął za te ryby.
dalej, bo ten krz- pan tam krzyczy, bo trochę nie słyszę.
I ja tutaj proponuję, żeby jakiś tu sprzątacz był.
Ile wziął za te ryby, za, za te ryby mi dał.
Dlaczego? Bo widzi pan, tu jest dużo kup na
Słucham?
No.
ulicy.
Nie pokazał mi rachunku właśnie.
I jakby był taki sprzątacz i tak wysprzątał te
Nie wiem czemu.
Czego pan nie może?
kupy yy, końskie, to kurde wszyscy by byli zadowoleni.
Mhm.
Bo pan by na przykład przypadkiem nie nadepnął, ja bym nie nadepnął i
No na pewno, na pewno.
No.
Przepraszam, przepraszam.
każdy no gentleman, czy...
Chce się pan tego wziąć?
Przepraszam, można nie krzyczeć?
Edan! Edan!
Ale proszę pana, ja jestem telegrafista, operator telefonu.
No.
Edan!
To wie pan co? Wrócimy do rozmowy, jak pan znajdzie kogoś chętnego.
Edan, ciszej mów. Edan, ciszej mów. Uszanowanie burmistrzu.
Znaczy,
Witam, wi- witam pana burmistrza.
Witam, witam, panie Carlos.
znaczy, wie pan, bo rozumiem, o co chodzi z przebranżowaniem, nie?
Szanowanie.
Tak jakby lekarz miałby zostać zaraz, nie wiem, stajennym.
Panie burmistrzu, udało się.
To to wymaga dużo czasu.
Co się udało?
Przeniesienie ceduliarni tutaj do na Kalinga.
Co pan, co pan gada? Serio?
Serio. I powiedziałem.
I gubernator się zgodził?
Si, znaczy nie gubernator, tylko prezydent.
Prezydent. No, rozumiem.
Jeszcze nawet go spotkałem ostatnio w salonie Blackwater i gadałem z nim osobiście.
A prezydenta przyna- przypadkiem nie porwano?
No, właśnie. Od wczoraj chyba.
Ja to się nie znam.
A jeszcze będę dał się przypomnienie, powiedziałem prezydentowi, że czy przyniesie mi e, tutaj i jeszcze porozmawiałem tutaj z naczelną e, lecznictwa, panią Anni.
A. No.
I też się zgodziła, żeby mógł tam e, postawić e, budynek na jej, na jej ziemi. I nie miała nic przeciwko.
Mhm. Znaczy tam w tej szopie, co panu pokazywałem po prostu, tak?
Si.
No, no dobra, dobra, no to super. No to fajnie, no kurna, ja powiem panu szczerze, panie Carlos, że ja wątpiłem, że się zgodzą na to. No ale jak się zgodzili?
Też wątpiłem.
No jak się zgodzili, to...
Na samym początku powiedział, e, prezydent powiedział, że żeby ten lodziarnia została w Armadilo, żeby ta, ten Armadilo też tam żyło. Bo jak nie przyniosę te, to lodziarnię, to Armadilo umrze całkiem.
No.
Nie będzie już tam żadnego nikogo.
No tak, no szkoda.
Tylko szeryfi, salonowy i
Hmm.
Czyli pani salonowa,
wiesz, i jeszcze rozrewnia tam będzie.
No.
czyli pani mąż, rusznikarz,
Mhm.
Panie burmistrzu, jeśli
yy, w
No.
można.
poniedziałek, tak, dopiero?
A jeszcze, bo ja tu mam pomysł, bo ja, ja jestem za tym, żeby każde miasto się rozwijało.
Mhm, tak, no. Tak.
Bo ja o San Lucky Valley dużo pozytywnych rzeczy od Boba słyszałem.
No.
Jeszcze raz?
Co prawda nie wszystkie były prawdziwe tutaj, a Carlos mnie uświadomił. I pewien szeryf też.
Mhm.
A
Mm, Natomiast yy, nie myślał pan, żeby tutaj miasto unowocześnić poprzez brukowane ulice, takie jak Saint Denis czy Blackwater?
to już od pana zależy, tak jakby pan tam...
Nie, nie.
Dlaczego?
Mhm.
Jeśli można zapytać.
Nie, nie, nie. Rhodes to jest Rhodes, a, a nie Saint Denis, więc jak ktoś chce brukowane ulice, to zapraszamy do
Mm.
No dobra.
Blackwater albo do Saint Denis.
Ale na, na, pan, na plusy, więcej turystów, by ludzie chętniej by przyjeżdżali
Nie no, może być. Nie no, dla mnie okej. Chociaż nie obraziłabym się, jakby było po cichu.
i naprawdę
No nie wiem, nie wiem.
<laughs>
miałby pan reputację wyżej.
Ten.
My tu mieszkamy już bardzo długo i myślę, że to tak zbytnio nikomu nie przeszkadza.
Mhm. Dobrze, to super.
Mieszkańcy się nie skarżą, a jak komuś nie pasuje, no to wie pan, no my tu nikogo na siłę nie trzymamy, tak?
Uszanowanie. Tak, no.
Znaczy ja propozycję dałem, to nie jest
Panie burmistrzu, mam pytanie.
Nie, no ja rozumiem, rozumiem.
tak, że to musi być.
Może mam taką propozycję
Tak.
No.
do pana. Może zrobiłby pan spotkanie, zebranie
Bo pan...
No i no tak, jasne, jasne.
z mieszkańcami, żeby spotkać się i omówić tam e, jakieś tam sprawy.
A, no przez Telegram, przez Telegram.
No.
To, to mieszkańcy by na pewno
No, przez pocztę normalnie. Jeszcze raz?
przyszliby i by się posłuchali, co burmistrz ma do, do zaproponowania, do powiedzenia.
No tutaj w Rhodes.
I takie spotkania robić na przykład co tydzień z mieszkańcami.
Ale że co, że ja?
I dokładnie.
Ale ja już miałem w sobotę spotkanie z mieszkańcami, więc my się spotykamy co jakiś czas.
Eee, no to e, Ashley Ryan.
A, ale tego mnie nie było właśnie.
Ashley Ryan.
No właśnie pana nie było i też liczyłem, że pan będzie, jakieś informacje, coś więcej się dowiemy, a nie było, no bo porozwieszane ogłoszenia na tablicy, więc
No bo w weekend to mnie nie ma właśnie za bardzo. W weekend to ja wyjeżdżam do rodziny i chociaż Stanach parę i dopiero od
no, no, rozumiem. No rozumiem, rozumiem, no każdy ma.
Jezus, ja nic nie słyszę.
poniedziałku dopiero jestem codziennie.
Tyle ludzi tu mówi.
No, no.
Ja jeśli mogę dodać od siebie, to pan burmistrz patrzy na plusy.
No.
Jakby pan wybrukował brukowaną drogę, to
Przepraszam, że przeszkodzę, ale prawda?
E, tak, no.
na przykład burmistrz Blackwater by popatrzył, o, oni idą co trzeba, oni
Siema, młodziu.
Mm.
się rozwijają, czyli będą, że więcej turystów mieć i musimy iść do przodu.
Tak, będzie w poniedziałek, bo ma urlop. Proszę bardzo.
I tak pan dzięki temu,
Mhm.
Ajajaj.
że zrobi brukowaną ulicę, to już tak ci z Blackwater będą patrzeć, że yy, no, że to poważna konkurencja.
Każdy się mnie pyta o tego rusznikarza, no.
No.
I ten.
No tak, no bardzo dobry pomysł, tylko no.
No cóż, no.
Ja się boję, że jakbym wybrukował tę ulicę, to połowa mieszkańców by wyjechała z tego względu, wie pan?
Dlaczego?
Dobrze, to dziękuję bardzo.
A wie pan, dlatego właśnie, że my tu jesteśmy w Rhodes nie bez powodu, bo my jesteśmy w Rhodes dlatego, że Rhodes nam się podoba, przebudowaliśmy je pod, pod takim względem, jak nam było potrzebne, e, ale ja, pan jest pierwszą osobą, której wpadło do głowy, żeby tutaj wybrukować ulicę, więc myślę, że to się nie sprawdzi.
Tak, cześć. <laughs> No pewnie, no pewnie. Jasne, że tak. Co mi tak koń wierzga, no? Uspokój się, kobieto.
Mm, no trochę szkoda.
No nie.
Znaczy rozumiem, jak większość jest przeciwna, powiedzmy, no ale troszkę szkoda.
Strasznie zły, on powiedział, że wszystkich tam rozjebie dziś.
A dlaczego?
O.
My,
No bo tak.
Uszanowanie, panie Bruce.
my lubimy Rhodes taki, jaki jest, nie? Witam, panie Bruce.
Można na słowo?
Yy, również witam pana
Jeszcze raz?
Można na, na słowo?
Bruce'a. Yy, natomiast no, no dobrze, no jak nie będzie, no to też da się tu przeżyć, że tak powiem.
Jasne, jasne.
Tylko
No.
Burmistrza.
no jedynie tego yy, sprzątać.
No tak. No z tym porwaniem to bym nie radził, wie pan, bo to szubienica jest.
No, w sensie, że
<laughs>
na, na, na słówko tak tutaj zabrać.
Jasne, jasne, już. Dobra, to wszystko to tutaj pan od telefonów, tak? Czy jeszcze coś?
Yy, a i będzie tu możliwość jakoś rozwijać, bo ja mam tylko jakby panie Carlos, bo ja zacząłem mówić, także dziękuję.
Ja może w tą sobotę postaram się być.
Yy, więc wracając, ja jeszcze takie odnośnie pytanie, bo ja chcę rozwijać telefony, nie? Tutaj wszędzie i czy byłaby możliwość też w Rhodes jakoś rozwinąć?
Mhm. Mhm.
Że na przykład pan burmistrz ma telefon?
Gazeta tutaj jeszcze na przykład.
O, takie pytanie.
Nie, nie mam, nie mam.
To na przykład u pana burmistrza.
A gazeta tutaj jeszcze jest?
Taki mógłby pan zadzwonić do Saint Denis w każdej chwili, na przykład do poczty w Valentine.
Mhm. Nie no, jak to będzie kosztować sto pięćdziesiąt dolarów, no to pomyślimy, no.
A gazetka tutaj jest?
Tak, bo pan nie musi być operatorem telefonu, wystarczy, że będzie telefon. No chyba że będzie pan chciał pracować w centrali, to wtedy tak, ale jak nie, to...
E. E, nie, nie, potrzebuję, wystarczająco mam swoich obowiązków.
A gazetka tutaj jest, tak?
Jeszcze raz, panie Carlos, co jest?
Gazetka tutaj jest. Miejscowa gazeta.
My nie mamy miejscowej gazety.
To zatrudnić kogoś na przykład, to zatrudnić na przykład
My mamy gazetę stanową.
Uszanowanie.
kogoś, żeby chodził i dawał, e, sprzedawał tutaj gazety i pisał e, jakieś tam wiadomości o stanie Rhodes i na cały stan Lucky Valley e, sprzedawać gazetę, żeby wszędzie widzieli, że Rhodes e, rozbudowuje się cały czas i
Szanowanie. Znaczy my mamy, mówię, my, to już było o tym pisane, wie pan?
że Rhodes staje się coraz ładniejszy.
Było pisane o tym właśnie w Gazecie Stanowej. Mamy tutaj takiego pana redaktora, który chodzi, wszystko obserwuje, spisuje, robi wywiady, więc on się tym wszystkim zajmuje. I powiem więcej, gdyby panowie chcieli jakieś ogłoszenia wrzucić do tej gazety, czy reklamę, czy, czy jakieś informacje, to, to śmiało można tego redaktora szukać i, i z nim to wszystko uzgodnić.
O telefonach też?
No pewnie, pewnie.
To ja reklamę może.
Ja bym nawet panu proponował zorganizować takie spotkanie z mieszkańcami całego stanu gdzieś i, i po prostu wszystkim powiedzieć, jak to jest, no bo ja mówię panu, jak my to wiemy, a jak pan to zna z innej strony, no to, to warto byłoby to przekazać, nie?
Tak, ja, bo ja powiem od swojej strony, ja we Florydzie w ciągu czterech lat, no co prawda największe miasta, ale
A gdzie Młodek jest? Bo ja nie widzę go.
Uszanowanie.
jednak
Dobry.
Uszanowanie.
rozwinąłem i są telefony, tak?
Mhm.
I ja tutaj o Lucky Valley dużo dobrego słyszałem w stanie i chciałem właśnie tutaj się, że tak powiem, przeprowadzić i tutaj z mieszkańcami, no tak naprawdę całego stanu, żeby telefony, bo to naprawdę bardzo ważna rzecz. Ja wiem, że to nowa technologia, ale zobaczcie Państwo, to ulepszy ten.
Śmiało, śmiało jestem za. Niech pan działa, ja tu trzymam kciuki, no.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo,
A ja tylko tak.
O, o, jest jeszcze pan tu z Armadilo, jeśli dobrze pamiętam, to właśnie y, pan z Armadilo też tutaj.
polecam się. No, co tam, panie szeryfie?
Był, jest u was jakiś szeryf?
Antony, no i nasz ten, ten nowy.
Ale chodzi aktualnie.
A, w tej chwili to nie, nie widziałem.
Nie, nie widziałem.
Ja niedawno wstałem tak naprawdę.
Ja niedawno wstałem.
Cholera.
Co się dzieje?
No z tym prezydentem tam szczegół, nie wiadomo co się stało, a tak samemu się teraz...
Ale macie jakiś trop?
Mm, tak, że był widziany pod wozownią. Ostatni raz.
A wozownia przypadkiem nie należy do Jesse'ego, czy jak, jak tam?
Mm. No to może należeć, no bo konie wóz u niego zamawiał, tak więc...
A może on coś nielegalnie robi? Ja bym sprawdził.
A wozownia gdzie się znajduje?
No nie, po, pogadajcie sobie. Yy, Pan chciał ze mną porozmawiać, zapraszam. Przejdźmy się kawałek.
Co z Armadillo?
No.
Co Armadillo?
Słucham?
Co mówię, że jakiś pan z Armadillo.
No.